Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem przenieśmy się do krypty 34 i przejdźmy nieco na południe, do jaskini kanibala Johnsona. O, złote gekony, dużo was tu. Bum! Dużo tutaj tych złotych gekonów. A jaskinia kanibala Johnsona jest w tę stronę. Notabene to jest chyba też questowa lokacja, więc tak zwanego kanibala Johnsona nie będziemy zabijać, bo on nam później będzie potrzebny do questu. O ile mnie oczywiście pamięć nie myli.
Well, it's about damn time. What took you... Oh.
O!
I've been in the Reaper's shadow for a long time now, and I thought he'd finally showed up to collect. He's just mocking me now.
Opowiedz mi o sobie.
What do you want to know?
A więc jesteś kanibalem?
Ha! I'm not saying. It's part of my mystique, after all.
Chyba kryje się za tym ciekawa historia.
The truth of it is that I did cut out a raider's heart, but only took a bite to mess with his buddies. They had me surrounded, and I went with the first thing that came to mind. Some ran, and the rest were startled just long enough.
Sam tu mieszkasz?
Sure do. Had a wife for a while. Tribal girl, really pretty eyes. But she's been gone a long time now.
Nie mam więcej pytań, porozmawiajmy o czymś innym.
Well,
Tobie chyba śpieszy się do śmierci.
there's a twitch in my trigger finger. I've lost my eagle eyes, and the other day I could have sworn I heard Sergeant Dornan chewing me out. I'm old, and I'm starting to feel it. It's not pleasant, especially when you know your mind's slipping away. And we all gotta go sometime. But I was hoping for something a little more heroic.
Jesteś byłym wojskowym?
Yeah. It was a long time ago. Things were better back then.
Kim jest sierżant Doran?
He was a drill instructor I knew. He was also the meanest bastard I've ever known. Once he caught this private out of uniform, and old Dornan went off on the most ear-blistering rant known to man. <laughs> It was inspiring.
Do widzenia.
Be seeing you. Maybe.
Spoko, więc możemy sobie stąd iść. Notabene później mi się to przyda. Dobra, przejdźmy do złupionej karawany Dzikiego Duna i stamtąd przeniesiemy się do tak zwanej wschodniej przepompowni. Teraz już zwiedzamy tę lokację, moi drodzy, w pobliżu Nowego Vegas. Więc wschodnia przepompownia jest, moi drodzy, mniej więcej. Zdaje się, że w tę stronę. A wy kim jesteście? Najemnik, najemnik. Spoko, wy nie ruszacie mnie, więc ja nie ruszam was. Uczciwy układ. No ale ja tutaj chyba kiedyś byłem, więc czemu mam lokację gdzie zaznaczoną na mapie? Gro. To jest takie moje pytanie małe i niewielkie do ciebie. Tak, dokładnie tutaj byłem, moi drodzy, w tym questie. Całym, bo tutaj są nawet drzwi otwarte, więc czemu gra do jasnej, ciasnej nie oznaczyła mi tej lokacji? Mnie myli teraz, bo ja myślę, że nie byłem, a byłem. Tutaj jest jedynie południowy rezerwuar i na placu północnego Vegas fabryka narzędzi HNH. I tą fabrykę narzędzi, przed którą nas notabene kiedyś ostrzegano, bym sobie zwiedził. Później może zahaczymy o Kenzie Wig i inne tego typu lokacje. Nie wiem, ale już tutaj niewiele nam lokacji zostało, naprawdę większość. Dobra, więc udamy się na plac północnego Vegas i udamy się do fabryki narzędzi HNH. Tej niby fabryki, gdzie jak pamiętamy wypowiedź NPC sprzed chyba 20 odcinków, było sporo pułapek. Zatem skoro było sporo pułapek, to dlaczego by tego miejsca nie zwiedzić?
Nie zwiedzić, nie sprawdzić, nie sfabrować i tak dalej. Musimy, zdaje się, wejść na plac Nowego Vegas i następnie udać się mniej więcej w kierunku fabryki narzędzi H&H. Bo jeszcze nie pamiętam, żeby tam był. A jak czegoś nie pamiętam, to nadal tylko jedno, bo tam nie byłem. Nasz NPC kochany od questu. Będę musiał jeszcze sprawdzić te trzy rzeczy tutaj i chyba jeszcze Kenzie Wick, tutaj Schopenhauera. Spoko, jeszcze troszkę lokacji zostało, ale tak jakby to powiedzieć, tylko troszkę. Fabryka narzędzi H&H jest mniej więcej w tę stronę, za tymi drzwiami. W każdym razie tak mi tutaj gra pokazuje. Mam rację? Mam rację. Tylko zmienię sobie broń może na coś mniejszego. I ciekawym jestem bardzo, co nas w środku czeka. Ponoć powiadali, że tutaj było sporo pułapek, więc zapewne będziemy potrzebowali zużyć kilka toreb lekarskich na łatanie podziurawionych kończyn. Dobra, lokacja się nam, widzę, pięknie wczytała.
O, robomózg. Bum! Ale go wystrzeliło w powietrze. I dostaliśmy wpis. Czyżby to ten House miał tego typu odpały myślowe, że kradzież energii myślowej, jak się na niego popatrzysz. Ła, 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 będę musiał go zapytać o to. I House się tak popatrzy. Zajebać go! On wie! On odkrył mu tajny sekret. Dobra, teraz pora zrobić boom. Dokładnie. Boom, więc możemy wejść. Mamy kolejny terminal i mamy puste sejfy.
Uh-oh.
Dobra, to jest znane, to jest nowe. I co tutaj będziemy mieli? Wieżyczkę. Dobra, weźmy sobie paliwo do miotacza ogniem, weźmy tutaj oszalałego pana złotą rączkę. Sunset Sarsaparilla zawsze chętnie przyjmę, zawsze przygarnę. Widzę, że pracownicy tutaj nieźle się ze sobą zabawiali. Romanse w pracę i te sprawy, w pracy i te sprawy. Okej, kolejny widzę robomózg został eksterminowany. Dobra, materiały wybuchowe, no bo co innego.
Dobra, i co teraz? Może zwiększymy sobie jeszcze odporność na obrażenia? Myślę, że tak. Odporność drugi stopień. Bo zrobienie mojej postaci bardziej, jakby to powiedzieć, tankowatą będzie zawsze, zawsze na plus. Aha, czyli tutaj mniej więcej możemy wyjść na górę. Spoko, przeładujmy sobie naszą broń. Oj, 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 oj. Będzie boom. Było boom. Faktycznie, 4 miny. To mogłoby nawet mnie poważnie uszkodzić. Jakby to powiedzieć, Achtung Minen! Czyli nieźle żeście zabezpieczyli, zaminowali teren, podejrzany terminal. Niezła historia. Związana z tym, że najprawdopodobniej... A, to był Anthony House, a nie pan House, tylko Anthony House, może jakaś rodzina. House'a czy co się stanie? Nie wiem, ale zawsze warto sprawdzić. Dobra, coś żem kliknął. O, pan Złota Rączka, już myślałem, że to ten. What? Kolejny wpis w pamiętniku. Przecież, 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 przecież. I kolejny wpis w pamiętniku. O kradzieży energii myślowej.
Tutaj nic nie ma, tylko tej maile z działu kadr. A ten terminal w ogóle nie aktywny. Czyli to by było na tyle, jeżeli chodzi o tę fabrykę Hedge and Tools. Bardzo mocno. Było tutaj trochę pułapek, a nie taki, żebym ich nie zauważył. Na przykład te miny. Widziałem i byłem w stanie dostrzec od razu, zatem. Więc teraz może udajmy się z przyczółka uczniów do Kęsa i Łyka. Bo to jest jeszcze lokacja, którą mam niesprawdzoną, że się tak wyrażę. Tutaj mamy przyczółek uczniów, bardzo ładny, więc teraz udajemy się w kierunku tak zwanego Kęsa i Łyka. Ot jest. I czy ktoś tutaj może ze mną sobie pohandlować, pogadać, cokolwiek zrobić? W Kęsie i Łyku? Siema w lupę. Lupę.
You need water? I got water. If you're low on caps, I've also got.
Skąd bierzesz wodę?
The NCR fixed up the pipe network pretty good, and water merchants like me are allowed to have some of it to sell. If we have a water license, of course. Still, it beats the inconvenience of having to trek all the way to the lake to resupply.
Czy w okolicy jest wielu kupców handlujących wodą?
There's a few independent ones like me, but it's mostly the big trading outfits that deal in water, like the Crimson Caravan Company.
Pokaż, co masz na sprzedaż.
Glad to.
I masz jedynie dolary RNK, brudną wodę i oczyszczoną wodę. I nawet nie będzie stać na nic, bo na jeden granat. I tyle. Dobra, nie ma w Sance Sarsaparilli, więc nie jest, więc mnie nie interesujesz.
Until
A tutaj był NPC, a go nie ma. Trudno. A jesteś, dobra.
Evening. Welcome to the Grub and Gulp.
Co to za miejsce?
Just a little rest stop that me and my good friend Lupe set up.
Pokaż, co mam na sprzedaż.
Anything else I can do for you?
I masz tylko dolary RNK i nieco żarcia.
See you later.
Spoko, czyli Kenzie Łyk to tak zwana przydrożna knajpka.
Więc jeszcze udałbym się na farmę Horowitza, moi drodzy, w tym odcinku. I myślę, że ten odcinek zrobię sobie taki nieco dłuższy. Dlaczego? Bo chciałem jeszcze odwiedzić te lokacje, w których mnie nie było. A nie zostało ich już wiele, więc myślę, że mogę na spokojnie sobie dokończyć. Jeśli wplączesz się w walkę, której nie możesz wygrać, spróbuj po prostu odłożyć broń. Możliwe, że twój przeciwnik po prostu ci wybaczy. Tu mi rośnie kaktus. Już widzę, jak mi wybacza. Dobra, przejdźmy na farmę Horowitza, to jest nawet niedaleko. Tylko że może bym sobie, powiedzmy, poczekał te 8 godzin. Do tego, żeby był mniej więcej poranek. No nie musi być idealny poranek, tylko mniej więcej wystarczy, żeby był. I od tutaj jest farma Horowitza. Posażonych bandziorów. Wartych tak jakby większą liczbę ekstra. Pistolero żmii. Spoko, chciałbym go przeszukać, gro, bez zwisów. Czyli to ty waliłeś do mnie z granatnika, ty byłeś tym mądralą. Come on, nawet kursor mi zwalnia na ekranie. Ty byłeś przywódcą żmii, miałeś wzmocnioną skórznię, która by jest warta ile? Zbyt mało bym się interesował. Ale za to karabin myśliwski sobie wezmę. Szprycę też sobie wezmę. Okej. Czyli ciebie akurat opłacało się zabić. A tutaj co będziecie mieli? Amunicję. Zwykły kapsel. Widzę, że macie tutaj kapsle, niestety są to kapsle zwykłe. A nie, jest kapsel z gwiazdką, jest skrzynia Sunset Sarsaparilla. 4 Sunset Sarsaparilla, które oczywiście chciałbym sobie natychmiast wypić.
Nawet mam ich 5. Zwykły kapsel, zwykły kapsel. Nie miałem szczęścia tym razem. W apteczce nic nie ma, to teraz amunicję bym sobie pozbierał. Tutaj jest zamknięte na przeciętny, czyli żeby w środku była nieco bardziej wartościowa amunicja. Tak, granaty kalibru 25 mm, worek, w którym sobie weźmiemy nerwosol, bo nic nie waży, a te rzeczy tutaj nic nie ważą, zawsze należy zbierać. I to, jakby to powiedzieć, zawsze, zawsze. Na górze nic nie ma, więc idziemy sprawdzić następne pomieszczenie. Nie, jeden kapsel z gwiazdką Sunset Sarsaparilli dołączony został do mojej kolekcji. Bom, bom. To będę musiał sprawdzić też to główne pomieszczenie w farmie Horowitza. Na razie udajemy się tędy, bo tutaj będzie grupka bandytów z jakąś szczególną bronią, zdaje się. I czy tutaj można wejść do budynku? Zdaje się, że nie. Za farmą Horowitza. Gdybyśmy mieli profil dzikie pustkowie, to tutaj byłby rozbity latacz obcych. Albo tutaj, w tę stronę tak bardziej. Albo ich już wyciąłem. Cholera wie, mogłem ich wyciąć. Nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie, jednak nie. Zdobędziemy sobie unikalną broń tutaj chyba. Czyli... Dobra, więc od razu, skoro jesteśmy ukryci. Oczywiście nie będę marnował bezcennych pocisków do tego. Tylko sobie użyję na spokojnie karabin snajperskiego z pustyni Gobi. Bum. Jeden pistolero w migi nie żyje. Teraz. Oho, chyba się zorientowali, że ja tu jestem. Zatem teraz robimy na nich szarżę, tak zwany Geronimo Run. Mordujemy ich i zbieramy unikalną broń.
Murderer.
No, tutaj jest pistolet, albo się myliłem, po prostu tutaj żaden z nich nie ma. Tutaj miałeś, widzę, wzmocnioną zbroję bojową, która jest wartościowa, więc ją sobie wezmę. Panu biofuzyjne, kapsle, odtrutkę, którą sobie oczywiście biorę, bo odtrutkę zawsze warto brać. Jest, moi drodzy. Czyli jednak się nie myliłem. Moi drodzy, miałem rację tutaj. Dobra, więc przenieśmy się z powrotem na farmę Horowitza. I sprawdźmy, czy można jeszcze tutaj wejść. No. Więc teraz tu wejdziemy do Underground City i na północną, i sprawdzimy północną przełęcz. Ale Underground City nie będziemy sprawdzać, bo to jest lokacja z jednego z modów i ona jest zbugowana, po prostu nic tam nie ma. Nic tam nie ma ciekawego, chcę sobie tylko to odkryć na mapie, no bo jak wszystko odkrywam, to wszystko, żeby potem móc spojrzeć z dół, żeby sprawdzać tych lokacji w następnym odcinku, moi drodzy. Do zobaczenia, cześć!